Dzień dobry, w czwartkowy poranek. Dzisiaj, jak widzicie, za mną mamy Baling Day, ale obecnie to jest tylko taki wstęp do tego Baling Day, czyli chcę te siana na tych główienkach, co wczoraj wicherkiem grabiłem, pozbierać. A to w takim celu, żeby belarkę po prostu przetrzeć w cudzysłowie ze słomy, no bo tam kurde sporo tego pyłu jest nad tą belką nożową i się w tym pierniczyć to mi się nie chce z nożami. Muszę je po prostu wyczyścić te szpary, w które noże wchodzą. Podnieść noże, zobaczyć, w jakim są stanie. Jeżeli są w stanie tragicznym, to przeostrzyć. A jeżeli jako tako średnio najeża, to jeszcze dzisiaj i ogólnie ten pokos zebrać. Także zobaczymy, co tam dzień przyniesie. Ogólnie szykuje się ładna pogoda. Troszeczkę na kiszonkę. To, co wczoraj robiłem. Sporo zostawiamy w sobotę na suche siano. Też to ma swoje korzyści, nie można powiedzieć, że nie. Tak więc zobaczymy, ile tego wszystkiego wyjdzie. Póki co dzisiaj plan jest gdzieś tak zrobić. Myślę, że koło setki tych belek. Jak się uda, to będzie dobrze. Jak się uda jeszcze zwieść, o, będzie bardzo dobrze. Także co, nie gadam, tylko działam po kolei. Muszę jeszcze szybę umyć, bo pod słońce to za dużo nie widać. Także tylna szyba, dobrze, że wyjechałem tak rozruchowo. To sobie się dojrzałem takich niuansów. Wszystko zakurzone, trzeba będzie wziąć szmatki i płynu i domyć. No to pierwszą belę mamy dzisiejszego dnia. Zobaczymy, ile na ilu się zamknie licznik na koniec. No to już żem kurwa nabelował. Ja pierdolę. Łożyska w kole poszły. A niech ich chuj pali. A, kurwa mać. I pół dnia psów w dupę. Na ryzykanta powoli dobelowałem te paski, tam ile było, w sumie 8 bel wyszło. Jadę. Pomalutku zjeżdżam, ale nie na bazę, bo tu po drodze mam wulkanizację i znajomego, co tak trochę mechaniką się zajmuje. Zadzwoniłem, masz chwilę, to będziemy tutaj to rozbierać. Może pomalutku dojadę, nie odpadnie, jest przechylone do wewnętrznej, do strony prasy. Trochę trze koło prasę, ale Bo na polu też tego nie zrobię. A tutaj ile mam? Kilometr dojechać do niego i będziemy działać. O, tamte zabudowania tam. Także zakręt minę i kawałek za zakrętem już będę na miejscu. Tak to sobie można coś zaplanować, wiecie, naprawdę aż mnie to przeraża wszystko. Mam nadzieję, że dość szybko to ogarniemy, bo to nie jest jakaś tam poważna awaria. Trzeba koło zwalić, piastę zwalić i nowe łożysko wstawić, poskładać i finito. No to myślę, że do południa to będzie po sprawie. I miało być spokojnie dzisiaj, miało być spokojnie, na luzie robione, a to znowu będzie wszystko z językiem na brodzie. Powiem wam, totalny mindfuck. Buks rozjebany, godzina 14. Ale awarię udało się usunąć. Przyjadę, zjem coś. Noże wyczyszczę tam, żeby wysunąć. I dopiero będę mógł jechać belować. Już nawet nie będę ostrzył. Jakie są, takie są. Trudno. Już dzisiaj nic nie zrobię, jakbym tak zaczął wszystko szykować na tip-top. Do godziny 14 wynik 8, 7, 8, 8 belek. I się nie zmienił. Zaraz tu troszeczkę podpisujemy z tymi nożami i myślę, że robota ruszy wreszcie, ale pechowe, pechowe, kurde, powiem wam, ostatnie dni są. Takich głupich przygód to jest bez liku. A to łańcuch pierdyknie, a to to, a to tamto. Takich drobnych ustereczek. Teraz to łożysko na kole. Dacie wiarę, kurde, ja bym się wszystkiego spodziewał. Tego. No. Łożyska na walcu. Kolejnego łańcucha zerwanego. No ale nie. Łożysko na kole. To zbliża się godzina 15 i wreszcie się wyrychtowałem do belowania właściwego. Za niedługo wam pokażę, jaki kapsel dorobiliśmy na koło. Bo nie jeden może się zdziwić. No kurczę, objeździłem sklepy, też nie miałem czasu, nie wiadomo ile uganiać się za tym, nie wiadomo gdzie jeździć. Tutaj w Ciechanowcu nigdzie nie było tego kapsla do piasty na 72 mm.
Więc na sztukę dorobiliśmy i jest. Noże bez problemu udało się załączyć. Jeszcze nie są takie fatalne, tylko szyby nie zdążyłem umyć. I pod słońce tak powiem wam, że średnio na jeża cokolwiek widać, ale musi tak być. Tutaj to zbeluję. Akurat przerwa obrządkowa. Po obrządku dobeluję lucernę i ciągnik przyczepię pod owijarkę. O, jeszcze zatankować muszę. I tata będzie to owijał, a ja pojadę do Gromkowa na filię obrządzę. Przyjadę i może z lawetkę bel jeszcze ćwiknę. Trzeba się przyzwyczaić do jazdy od lewej do prawej. Trochę cofnę, żeby nie było przy brzegu. Lepiej owijarką wziąć. Będzie. I cyk. 9:00 dzisiaj bela. Aby już więcej kłopotów nie było, to myślę, że troszkę wolniej trzeba jeździć, bo tu tęgie wały czwóreczką na reduktorze. No, aby się nie psuło nic więcej, to myślę, że dzisiaj ogarniemy te belki, co trzeba ogarnąć. A reszta w sobotę na siano. Dzisiaj to tą działkę, ze względu na to, że tam była ta dosiewana łąka i tam to długo mogłoby nie wyschnąć. To decyzja poszła, że to w folię. No i lucerna w folię, a reszta na sucho. Gdzieś to będziemy wciskać. Myślę, że damy radę. A już kolejna bela. Bela za belą. Bele, bele, ciągle bele. Coś w tym jest. Właśnie, o. Odsuwam się troszeczkę od granicy, żeby dobrze było owijarką łapać później te balociki. Niestety, człowiek nie ma z czołowym załadunkiem, tylko z bocznym. To trzeba kombinować. Pamiętacie, jak mówiłem, że gdzieś szacuję około 10 belek z hektara? No i powiem wam, że się mało pomyliłem. Bo to około 3 hektarów i jak się nie machnąłem, to 28 belek leży, ale zaraz sobie policzę. Wszystko dokładnie. Także lecimy, lecimy. Na obrządek, wczesna pora, 15:40, Idealnie, dobra, tu już 8 za mną. Liczę do końca, ale chyba 28 będzie. To co, wracamy do gry. Ogólnie powiem, że kocioł zalany do pełna. Teraz tylko belarkę, łańcuchy przesmarować. I dzida. Z jakieś 60 bel jeszcze mam do zrobienia. Załączamy centralne smarowanie łańcuchów. Ale to się siano beluje. Powiem wam szczerze, siano. To już nie kiszonka. To pachnie sianem. Ale że wszystkiego pod dach nie zmieszczę, to to dzisiejsze owijamy, a sobotnie już 100% na sucho. Bez dwóch zdań. Razu licznik skasujemy. Ogólnie co było? 28, się nie pierdyknąłem. A i wam pokażę. <laughs> Widzicie? Jaki elegancki kołpaczek. Nie mogłem nigdzie dostać. I mówię do Pawła, ty, koło niezałożone, musimy coś wyrzeźbić. On się tak patrzy na mnie, mówię, dawaj taśmę, dawaj kawałek folii i jedziemy z tematem. Popatrzył się, popatrzył, uśmiechnął. Mówi, ty kurwa, będzie chodzić. <laughs> A najważniejsze, aby teraz piach się nie dostawał, bo to znacząco skraca żywot tych łożysk. I co najciekawsze wam powiem, fabrycznie były źle złożone łożyska, bo one oba stożkami do siebie i wtedy śruba kontruje. A były je obie w tą samą stronę, z zewnętrzną. I nic ta śruba nie kontrowała i prawdopodobnie dlatego te łożyska się rozleciały. To znaczy pośrednio dlatego, bo miało koło luz i ten kołpak odleciał raz. Mi to dokupiłem, a teraz na dniach drugi raz odleciał i piachu po prostu dostało i... A tu znowu grubo trzeba, trochę wolniej. No, piachu dostało i to już dobiło te łożyska. I także pierwszy raz poskładaliśmy tak jak było, tak jak rozbieraliśmy. A drugi patrzymy, no nie, no piasta ma luz, to taki nie może być. I już, kurde, poskładaliśmy tak jak logika wskazuje drugi raz i jest dobrze, także czasami i gdzieś na montażu błąd zrobią, a to gotowe łosie BVB chyba, czy jak to tam się nazywa, coś takiego.
Trzeba będzie gdzieś na internetach kapsel zamówić 72 mm. Ej, cyk. Tam prawie pełną belę to ja ze sobą miałem jeszcze z tamtego pola. Także tak to wygląda, proszę Państwa. No i dobra, dzira tutaj takie wały na tej lucernie, że nie trzeba z boku na bok jeździć. <laughs> Ale co wam powiem, belowałem tam te dosiewane po tym lesie. Gdzieś jakiś korzeń musiał się zgrabić i poszedł w rotor i dwa noże trochę zawinął. No nie jest to tragedia. Dzisiaj można belować, nawet nie ma jak tych noży wyjąć, nie ma czasu. Tak więc ostrzenie się szykuje na przyszły sezon. Aż się kurzy z tego, kurzy się tylko świst. Tam to pierwsze co belowałem, to naprawdę można już było odpuścić owijanie. Żeby nie te belki z tego, no, z tego dosiewanego, z tej młodej trawy. Także jak się dzisiaj nie zdąży, to tamtego się nie owinie i dopiero w sobotę i też nic się nie stanie, no to normalnie sianem, sianem pachnie. Taki przyjemny zapaszek. Kto zna, ten wie. Tu sytuacja wygląda tak, że z hektara 60, 70, mniej więcej coś takiego. 21. belkę robię. I z pewnością do brzega będzie pełna. Także jest fajnie. I z tego miejsca chciałbym przeprosić, bo nie na każde komentarze jestem w stanie odpisać. No bo wiecie, tutaj zalatany ostatnio. Ale za wszystkie dziękuję, na pewno wszystkie są przeczytane. Tylko nie na wszystkie zdążę odpisać. Jak się troszkę sytuacja uspokoi, to myślę, że wrócimy do normy. Póki co staram się utrzymać regularność publikacji, czyli codziennie jakiś tam film, żeby wleciał z daily vloga. I tego się trzymamy. Dobra, jest godzina 18. Czas naprawdę dobry. Zostało mi jakieś niecałe 2,5, 2,40, 2,30 około do belowania na dzisiaj. I starczy, a już mamy, powiem wam szczerze, prawie 50 bel, 49 belek. Nieźle, nieźle się dzieje. Nie no, doprawdy ich leży trochę gęsto. Nie ma co ukrywać.
Jeszcze to i z bańki, aby ten dookoła wałeczek gruby zebrać, to tamte wewnątrz to już są pół bidy. Także ciśniemy dalej, ciśniemy. Jeszcze trzeba drugą filię obrządzić i poowijać to. A tata widziałem, że pojechał już kończyć zagrabianie, tam ostatnie działeczki zostały, nie wiem, z półtora hektara w dwóch działkach. Także chwila i zakończy robotę i pewnie pojedzie po folię. Będzie owijał, a ja obrządzę i coś poprzywożę trochę dla gospodarstwa tych belek. Z jedną lawetkę to sobie zostawię na sobotni poranek i zaciągnę ją od razu na filię i tam rozładuję. Chociaż co tu planować, zobaczymy jak wyjdzie. Ostatnio to życie dosyć mocno mi plany weryfikuje i tylko tak sobie w głowie, można powiedzieć, głośno myślę, ale z realizacją to się mocno rozjeżdża. Tak jak dzisiejszy dzień to pokazał naprawdę, że kurde, mol, miały być noże ostre, ogień w szopie i dzida, belujemy i do wieczora ogarnąć i mieć spokój. A tu wyszło tak, że noże przytępione, oporu nie ma i do nocy znowu robota. Ajajaj, nie tak to miało być, nie tak. No i dobra, mamy to. Godzina jest dokładnie 18:46. Tak em chciał do 7 pobelować i się udało. Trzyma się kołpak? Trzyma, kurna. Jeszcze cały przyszły sezon można robić na nim. <laughs> Belek zrobionych jest 53. Czyli tutaj 22 po tej stronie. No tak lucerna w tym roku to bez szału. Ten trzeci pokos, no ale mimo wszystko i tak jest nieźle. Wychodzi ponad dycha z hektara średnio. Także naprawdę jest spoczko, ile się tego nazbierało towaru. Ale to nic. Do soboty wytrzyma 53, 28 to 81. I gdzieś 7 hektarów było zbelowane. I 81 bel. Ja pierniczę. Ja się zasram z tymi belami, za przeproszeniem. Okocę się z nimi. O, to jest lepsze określenie.
To dzisiaj tu będą dwie lawetki, 24 bele, jedna chwytaku, to jest 49, a tu ile miało być? 53. O, to trzeba ze dwa razy owijarką musi tata przywieźć, żeby to na dwa kursy zapakować. Ale nie, tu jest kiepski wyjazd drogi to. I dzisiaj długi weekend się zaczyna. To te słoiki jadą, jadą, powiem wam, jak wściekłe, kurde mol. Jeden przez drugiego. Jeszcze słoneczko, ładna pogoda, długi weekend to faktycha. Jak ćmy do lampy. O, już kurna. Na trzeciego wyprzedzać, na trzeciego. Najlepiej, kurde mol. Bo jak to za ciężarówką podjechać kawałek. Siatki starczyło, już końcówka, że ideolo wymierzyłem. To jest właśnie kiepski wyjazd przez tą wierzbę pierdykaną. Chyba trzeba wyjść i zerknąć. Dobra, czysta ścieżka, można duć. Taki właśnie jest tu kiepski wyjazd. To jeszcze mniejszym składem pół biedy, ale z turem i chwytakiem to jest porażka. Dobra. Przepinam zestaw i lecę na obrządek. No to zaczynamy zabawę. Zanim tata przyjedzie z folią, to mam nadzieję, że parę owinę. Bo ta folia, która siedzi, to jest taka kurtyzana, że w ogóle nie idzie ją owijać, się rwie jak cholera. To próbujemy szczęścia.
Cicho, cicho, coś tu się dzieje pozytywum. Może przestała przez zimę, pomyślała, pomyślała, że jednak nie warto irytować i... A może mam kurde inną rolkę zarzuconą, bo ta co została to na pewno z tych wściekłych, chyba bodajże to z mlekowity była folia brana. Ojku. Jakiś się trafił taki felerny rodzaj, ale ponoć ma przyjechać taka... O, muszę trzymać, bo na pełnym gazie to... Dobra. Pierwsza jest. Ja się nie zapomina tych sekwencji, jednak za dzieciaka się sporo owijało. Jeszcze te rączki coś tam nie coś pamiętają. Zwiozę to na jedną gromadkę, to później przy załadunku nie będzie problemu, bo to w jednym miejscu lawetkę się odczepia i ładuje. A i tak nim belkę owinie, to zdążę przejechać.
Za nerwowo, za nerwowo operator. Za nerwowo. No to nastąpiła podmianka. Lecę na obrządek, 19:40. Szykuje się długi wieczór. Ogólnie. No i dobra, jest na chwili po obrządku. Ogólnie jak wygląda obrządek. Rozścielam, tam z tyłu stoi balot słomy, rozścielam gdzieś tak pół balota na oba kojce. Dzisiaj trochę więcej, bo wczoraj było trochę mniej. Tak, jak to wychodzi, tak powiedzmy sobie, dwa baloty na 3 dni to tutaj wystarczają w zupełności. I tak jak widzicie, beleczka siana roztoczona przez cały stół paszowy. I teraz tylko podgarniać na 2 dni im starcza tego pasiorku. No i do tego w big bagu stoi śruta zbożowa, jęczmień z pszenżytem zmielony, zmieszany. Tak jak widać, taka tam kaszka. Chyba czwórki sita są, jak na śrutowniku, nie wiem dokładnie, już nie pamiętam. No, tamte mniejsze dostają 2 razy dziennie, te tutaj tylko na wieczór większe. I takim starczy. Te największe to aż i tak za dobrze mają. A sianko to jest, pochodzi z tamtych łąk ptaszkowych, także cielęta na tym się towarku ładnie wychowują. Nie można tutaj nic złego im zarzucić. Ładne, okrąglutkie cielaczki błyszczące. Czegóż chcieć więcej. Także zwijam się. To jeszcze dzisiaj może z jeden kurs przywiozę, ale ogólnie kończę dzisiaj film. Dzięki za uwagę. Światło zgasło. Także jeszcze raz zachęcam do aktywności pod filmami. To na pewno mnie też motywuje i zachęca do dalszego działania. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie. I do zobaczyska w kolejnym. Nie wiem, czy jutro mi się uda, czy jutro sobie odpocznę, poświętuję i tyle trochę gości mam mieć, także czas odpocząć, bo przed wczasami na Bali. O. <laughs> Dobrze. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeszcze raz i do zobaczenia.